Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z Wojny. Dziś mamy 19 kwietnia, 55. dzień walk. Zgodnie z nową formułą będziemy omawiali wydarzenia z ostatniego tygodnia. Na południu 13 kwietnia wczesnym wieczorem doszło do udanego ukraińskiego ataku na krążownik rakietowy Moskwa. Okręt ten prawdopodobnie został ugodzony dwoma pociskami przeciwokrętowymi typu Neptun ukraińskiej produkcji i zatonął wbrew informacjom podawanym przez Rosjan nie w wyniku silnego sztormu, a po prostu w wyniku uszkodzeń zadanych przez te pociski Neptun, co biorąc pod uwagę możliwości tego rodzaju broni na świecie, różnych typów nawet, nie jest specjalnym zdziwieniem. Straty w ludziach na tym okręcie nie są dokładnie znane, jednak wydaje się, że są one dość poważne. No i najważniejsze pytanie tutaj, jakie możliwości Rosjanie stracili poprzez utratę tego okrętu? No był to okręt, jedyny krążownik rosyjski na Morzu Czarnym. Jednostka przeznaczona do zwalczania innych okrętów, co biorąc pod uwagę, że okręty ukraińskie są nieliczne, o niewielkiej wartości i zamknięte w portach, nic Rosjanom nie dawało, ale Moskwa była też jednostką, która mogła zapewnić na przykład parasol obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej flocie desantowej, która mogłaby uderzać gdzieś na wybrzeżu ukraińskim. W tej chwili ta jednostka tego parasola już by nie mogła dać, co jeszcze bardziej zmniejsza prawdopodobieństwo jakiegoś ataku morskiego. W rejonie Mikołajowa i Chersonia w ostatnim tygodniu trwały ostrzały Mikołajewa. Zniszczony został m.in. wodociąg, przez co woda musi być do miasta transportowana dla miejscowej ludności. Z kolei w rejonie Chersonia wydaje się, że brygady ukraińskie podchodzą w kierunku miasta od zachodu i od północy. Brakuje tutaj jakichś precyzyjnych informacji na ten temat, natomiast władze ukraińskie enigmatycznie mówią o bardzo dużych sukcesach, ale mówią, że nie mogą mówić w szczegółach, o co chodzi. Także pozostajemy tutaj z nadzieją. W rejonie Krzywego Rogu Rosjanie ostrzeliwali miejscowości pod Krzywym Rogiem, natomiast brak tutaj informacji o jakichś natarciach którejkolwiek ze stron. Wydaje się, że jest tutaj jakaś równowaga, a obydwie strony raczej starają się tutaj przerzucać siły w rejon Chersonia. Rosjanie się okopują, czy już właściwie się okopali, Ukraińcy będą starali się zdobyć to miasto i tu nastąpi rozstrzygnięcie. Jeżeli Ukraińcy zdobędą Chersoń, no to ten kierunek sam z siebie prawdopodobnie będzie się zwijał. Jeżeli nie zdobędą, to sytuacja pozostanie bez zmian. W rejonie Zaporoża panował spokój aż do 18 kwietnia, czyli do wczoraj, kiedy to zgodnie z filozofią rozpoczęcia drugiej rundy tej wojny przez Rosjan, wojny o zajęcie Donbasu prawdopodobnie, ruszyły uderzenia rosyjskie w kierunku Zaporoża i w kierunku Pawłogradu. Uderzenia te były poprzedzone zgodnie ze starą rosyjską szkołą silnymi uderzeniami artyleryjskimi. Trudno powiedzieć, jaki był wynik tutaj tych pierwszych starć. Obecnie trwają walki i główna bitwa trwa w rejonie Hulajpola. Mariupol nadal się broni, pomimo tego, że ostatnio mówiliśmy o tym aż tydzień temu. Natomiast ukraińscy obrońcy zamknęli się praktycznie już tylko w zakładach Azowstal i częściowo też bronią się w rejonie dworca kolejowego. Azowstal to jest teren nawet wkopany na 6 pięter w ziemię, potężny kombinat z czasów Związku Sowieckiego, wielki teren otwarty, łatwy stosunkowo w obronie, także no, Ukraińcy być może zgromadzili tam duże zapasy żywności, amunicji, innego zaopatrzenia. No i chcą tam się bronić do końca. Obrońcy bronią się tam razem z cywilami. Rosjanie natomiast na razie przynajmniej najwyraźniej nie chcą ponosić kolejnych wielkich strat. Ocenia się, że Mariupol trzyma tutaj 12 rosyjskich batalionowych grup taktycznych, co biorąc pod uwagę, że na całym wschodzie Ukrainy Rosjanie mają ich około 75, jest dużym czynnikiem hamującym Rosjan na innych froncie. Stąd też Rosjanie starają się złamać obronę ukraińską w Mariupolu teraz za pomocą nalotów, ostrzałów ładunkami termobarycznymi i tego rodzaju działaniami. W rejonie Doniecka na głównej linii panował do 18 kwietnia względny spokój. Były tylko sporadyczne ataki na miejscowości Awdijewka i Marinka. Natomiast 18 kwietnia rozpoczął się zmasowany ostrzał i ruszyło natarcie praktycznie tutaj na całym froncie. Podobnie na północy w rejonie Ługańska. Na razie wojska ukraińskie odpierają te ataki na głównej linii, natomiast różne doniesienia dotyczą miejscowości na północy. Według doniesień rosyjskich, na przykład Kremienna została zajęta już, Ukraińcy się z niej wycofali, Ukraińcy twierdzą, że nadal trwają tam walki. Być może wycofywane stamtąd były jakieś oddziały ukraińskie i zostały jakieś strasztylnia. Trudno na tą chwilę powiedzieć. Rosjanie zdołali też przeciąć połączenie drogowe między Słowiańskiem a Kremienną, więc to jest też jakiś ich sukces. Natomiast w najbardziej niepokojącym punkcie, czyli w rejonie Izium, pomimo próby rozszerzania tego przyczółka, tego występu tutaj, siłom rosyjskim udało się zdobyć jedynie dwie miejscowości i bardzo nieznacznie rozszerzyć tutaj ten przyczółek. Ma to wpływ na zmniejszenie ilości sił, które Rosjanie mogą przerzucić przez przyczółek i przygotowywać tutaj do dalszej ofensywy. Natomiast następne dni pokażą, na ile tutaj ten opór był skuteczny. Bardzo ciekawe walki trwają w rejonie Charkowa. Rosjanie nadal barbarzyńsko ostrzeliwują to miasto, jednak wojska ukraińskie uderzają w kilku rejonach i wyzwalają kolejne miejscowości. To z jednej strony zmniejsza nacisk na Charków oczywiście, a z drugiej zaczyna zagrażać temu wyłomowi, który Rosjanie starają się stworzyć pod Izium. Po prostu stwarza to zagrożenie odcięcia tych sił idących na południe rosyjskich. W ostatnim tygodniu Rosjanie także ostrzeliwali rakietami, dokonywali ataków lotniczych na szereg miejscowości ukraińskich będących zapleczem Donbasu broniącego się, a także na różne obiekty przemysłowe w Ukrainie. Także na granicach, w rejonach, w których wojna się wydawałoby skończyła, następują ostrzały rosyjskie na posterunki pograniczne ukraińskie. Chodzi prawdopodobnie o to, żeby Ukraińców tutaj utrzymywać cały czas na baczność w tych rejonach właśnie czernichowskiego obwodu i sumskiego, tak aby jednak pewne siły tutaj cały czas zostawiali i nie przerzucali ich do Donbasu. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.